No dobra, teraz y, mamy y, nowy, y, nowy, nowe możliwości, proszę bardzo, znaczy to nie jest nowe możliwości, ale tutaj takie tam widzimy, to jest zwykłe pole uprawne y, pszenicy. No i co tutaj możemy zrobić z tego? No więc proszę bardzo, tutaj sobie możemy zejść na tego i sobie stoimy na tym. A co się stanie teraz? Proszę bardzo. Zbieramy tego i ten blok można na przykład, stawiamy coś na nim. Hop. Proszę bardzo, jesteśmy w bazie. Jesteśmy w naszej super tajnej bazie. Proszę bardzo, teraz możemy polecieć sobie do góry. Hopa. I proszę bardzo, yy, tylko tyle, że baza się otworzy także teraz. Jak to się zrobi na y, ciemniejszy, to tak, że się baza otworzy. Teraz jak to jest zbudowane, proszę bardzo, tutaj odsłaniamy. Jak zbudować sobie takie oto wejście y, do swojej tajnej bazy. E, więc tak, pierwsza rzecz to jest to, żeby e, ukryć to przy, e, jak to się nazywa, e, przy po prostu wzgórzu, żeby po prostu schodząc z wzgórza móc na przykład, to też zadziała właśnie, o proszę bardzo, w takich pięknych sytuacjach jak podskoczymy nad tym, ten blok się zmieni, to wykryje nam zmianę. Teraz tak, strumień sobie idzie tędy, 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 tam. Ten blok jest ważny, ale to zaraz. I teraz rozdziela się na dwa sygnały, idzie dłużej, drugi, drugi idzie krócej. Ważne jest to, żeby nie przestawiać, bo wtedy... Mm, cholera. Proszę bardzo, bo wtedy piston będzie dłużej tam i zabierze razem z blokiem z powrotem, więc to by było troszeczkę bez sensu. Idzie sobie dwoma trasami. Pierwsza trasa idzie tędy. Jeżeli by chciał, to nie może, bo się tutaj blokuje w tą stronę, więc idzie sobie tutaj. Piston popycha do mm, bloku. Blok się przyciąga do nas. I oczywiście jest też drugi, więc drugi idzie sobie tędy, proszę bardzo. Naokoło. Siup, siup, siup. I właśnie, do czego jest ten blok, bo tutaj właśnie to idzie z powrotem. Blok jest do tego, żeby o tutaj od razu nie szło, bo no to tak średniawo.
To może troszeczkę zepsuć działania, dlatego ja tutaj wolę sobie na wszelki wypadek postawić klocek. Tak, też to stworzyłem, bo wcześniej mi e, tak pasowało. Tutaj oczywiście tego nie musi być, to może być zabudowane, tutaj też może być o tak zabudowane, troszeczkę wyżej. E, ważne jest to, żeby po prostu nie było widać e, tego, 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 tego i tego, bo widać tutaj właśnie detektor. Oczywiście oczka w stronę bloku, na który patrzymy. Tutaj właśnie do tyłu musi być e, nasz, e, no, no taka kropka. Mm, oczywiście detektor także od razu pokażę, jak e, stawiać detektor w ten sposób, żeby był to stawiamy. O, proszę bardzo. E, do nas, e, to wtedy oczka patrzą w tą stronę, w którą celujemy. E, jeżeli postawimy oczywiście tak, no to mamy do, do nas, tak, proste. E, no. No i teraz jak to działa, właśnie tutaj można zobaczyć sobie na pięknym przykładzie. Tutaj czemu to wydawało się pewnie, że no jak tutaj postawiłem, no to coś się zadziało. No nie, po prostu tutaj ja się, jak mówiłem, zmienił się e, temu kolor. Teraz można jeszcze zobaczyć to, jak ładnie działa mechanizm. E, o właśnie, tutaj też fajnie było coś tutaj na dole postawić, żeby tutaj się nie zapadać. Nie wiem. O, proszę bardzo. E, jak ten mechanizm działa, jeżeli byśmy na to skoczyli? Po prostu, o. Pyk. Szybko sygnał sobie przyszedł tu i tam naokoło. Odstawił, zastawił i jest wszystko dobrze. Jedyne, co musimy uważać, to tutaj jak to się zrobi i no długo niestety trwa od nowa tego tutaj mm, tego miejsca. To jest właśnie ten minus tej bazy, bo tutaj tak ona się jeszcze raz zrobi, jeżeli to się zmieni kolor. Także no trochę długo trzeba czekać, ale właśnie baza może być ukryta. E, wystarczy, że nie wiem, nie zbieracie zbiorów, bo już macie tego wszystkiego bardzo, bardzo dużo. E, zakopujecie sobie tutaj, nikt się o, o nic, nic, niczego nie się nie spodziewa. O, proszę bardzo, właśnie. Zmieniło kolor pewnie, tak, zmieniło. No i proszę bardzo, możemy tutaj sadzić. E, bardzo pięknie nam wyrośnie. Tego możemy w ogóle e, ruszać albo nie ruszać i e, także tutaj będzie po prostu na ten blok, jeżeli coś zrobimy, to się oczywiście nic nie dzieje, proszę bardzo. A pod nim akurat jest właśnie zejście do naszej tajnej bazy. No i jeszcze raz to możemy pokazać. Schodzimy sobie na to. I teraz proszę bardzo. Yy, tutaj zbieramy. Możemy na ten blok postawić. I hop. I jesteśmy w naszej super tajnej, kozackiej bazie z netherowymi zbrojami, z głowami smoków, tutaj z jakimiś diamentami. Yy, diamentowy pokój, proszę bardzo, bardzo pięknie.
Yy, I właściwie to na razie tyle. Powiem właśnie pomysł na taką bazę teraz. I no i po prostu ją stworzyłem. Yy, no właśnie też to jest problem, żeby tego nie, nie robić, bo można oczywiście teraz to zrobić, ale jeżeli właśnie znowu pójdzie z powrotem o w to miejsce, no to o właśnie. Niestety się zrobi tak, e, z powrotem na zwykłą ziemię. Yy, I no byśmy będziemy musieli od razu jeszcze raz sadzić, więc to by było to dosyć brzydkie. A tak, proszę bardzo. No właśnie, jakby nie trwa to zbyt długo, jeżeli mamy właśnie e, przy sobie netherową motykę, kostkę i, i nasiona. To jak widać nie trwa to zbyt długo, można także się zgubić, ale właśnie tak jest raz, dwa, to niszczymy i tutaj wskakujemy. E, tak. Tak, tutaj byśmy wskoczyli. I na tym właśnie to wszystko polega. Bardzo prosta konstrukcja, e, niewidoczna. E, jeżeli będziemy wskoczyć, to oczywiście nic się nie stanie. E, także polecam ją stworzyć. O, właśnie nam tutaj piorun walnął. E, no. Tutaj właśnie jest konstrukcja gdzieś z poprzedniego streamu, gdzie pokazywałem, jak ukryć diamenty przed wszystkimi, tak.